Wrócić?
To znaczy z komórka to daleko.
No tutaj nawet to, no to przecież tu jest zimno, pani u góry mieszka nad tym mieszkaniem.
Tak, ja tutaj, ale tu też sąsiadka mieszka.
Z dupy 39, nie? I jeszcze kurwa to na mieszkała, ale
No zimno, panie, ale niech ktoś rzuci okno.
Tak, nawet niech ktoś rzuci okno, no ogień i się zapali.
A dzieciaki chodzą, nawet petardy.
Tak, tak.
Też było.
Dobra.
Nie, ona tam ja nie wiedziałam, co ma robić,
To jest numer jaki? 23.
23.
wiesz, jechać, a jeszcze mówię, to wypadek, a ja
Tak, 23.
I w toaletach nie macie światła, tak?
No.
No,
W toaletach nie ma światła.
Panie, leci woda tutaj na ścianach jest.
ja nie mam w ubikacji i nie mam w tym, ojeja, w szawerku.
Panie, tak, myszy są, bo łapiemy na łapki. Są te robaki, okna pognite,
No i po kolei.
Tam o myszach nie będziemy gadać, o tym.
wszystko.
Najważniejsze to, że tu nie jest zabezpieczone, nie ma prądu w toaletach.
To nie tak na strychu?
No, nie ma prądu.
Na strychu też.
Na strychu, w komórach.
Na strychu tak.
Ale co patologia?
Tak.
A kiedy ten pożar był?
Nie, ja tylko proszę, żeby na przykład danych nie pokazywać i na przykład tam nie kamerować, ale co o ADM-ach mogę powiedzieć?
6 września. 6 września. Są 3 ponad miesiące.
Ja w ciąży z bliźniakami chodziłam kurwa do ADM-u zgłaszać, bo ja mieszkam na poddaszu, zgłaszać, że mi kurwa cieknie z dachu, raz tylko przyszli zobaczyć i kawałek zrobili. A co? Partner mi cały remontował kurwa mieszkanie, a z dachów kurwa mi wszędzie leci. W kuchni
Mhm.
Się przeciek.
nie mam zrobionego dachu, bo kurde, sufitu, bo co? Zrobię i co? Za chwilę mają mi zalewać plamy?
Mhm.
I tak samo jak na klatce.
I to jest tylko kurde strata pieniędzy kurde na materiały budowlane.
Dobra.
Wszędzie mam kurde ładnie porobione, a nie mogę kurde w kuchni dachu zrobić, bo mi kurwa leci.
Wszystko przecieka. No tak samo. Albo tutaj na tej klatce po spaleniu. Prosiłam, żeby chociaż posprzątane było. Żeby chociaż te pajęczyny.
Po pożarze.
A pan tam do środka wejdzie, zobaczy, jak tam wygląda.
Ale otwarnie zabezpieczone jest to pomieszczenie.
Nie, nie, tu na korytarz chodzi głównie, nie?
Nie, otwarte, wejdź, wejdź.
Nie daj Bóg.
Tutaj to rozwalone, to też zgłaszaliśmy, żeby tam, bo na korki wyłączają.
Mhm. Tutaj idzie.
Szynki.
Skrzynki rozwalone.
Tu na dole taki mieszka, to właśnie po nocach robi.
Znowu jest widać ból.
Zobacz, na górze 25. Jak to wygląda?
I to od września nikt się nad tym nie pochylił?
Nie.
Nic.
Oni powiedzieli tylko, że tego nie wyremontują.
Tu pan zobaczy. Jakie tu są drzwi.
Pan zobaczy.
Tu też nie ma światła na klatce.
I że jesteśmy patologią i
Światła nie ma,
Nie ma światła, nic.
Płacić czynsze kurde za takie rzeczy?
ale pan zobaczy, ja tutaj chcę wyjść i
Śmieją.
Że to chcą,
mieszkam, nie?
Tak.
ale robić to nie.
Tak.
Ciągle mam odgięte.
Tu ktoś mieszka?
Tak.
Tak.
Tu mieszka człowiek?
No taki gość.
Tak.
Panie, to taki gościu mieszka, co dzieci po nocach budziwali w okno i koniec.
No dobra, dobra.
Wie pan, on
Dzień dobry.
to on jest winny i on się boi.
Ja wiem.
Po prostu wychodzi.
Znowu cała ściana.
Tu mi leci woda z ubikacji, ja nawet nie wiem skąd.
No właśnie, też się tak zastanawiam.
Nie wiem, czy rura gdzieś pęknięta jest, czy co, nie wiem.
No.
Bo ja nie wiem, bo ja mam kilka.
Ale ja też kiedyś nie wiedziałam i panią zalewała, nie?
Cały czas ta ściana.
Panią zalewała. Ja też korzystam, nie korzystam, bo ja mam kanciapę zrobioną i też kurde leciała woda, a ja to nie wiedziałam.
No. No bo do mojej ubikacji leciało, nie?
Tak, a ja to nie wiedziałam.
I do sąsiadów na dół.
Była rura ten zła.
No.
Cały parter są puste mieszkania, też to zimno.
No fakt, już wymienili, chyba już jest dobrze, co?
Albo te u góry.
Wymienili tam rurę.
A jak ta pani tutaj
My nie wiemy, co to jest.
Dobra.
dopiero oni
To budynek MPG, no co to jest?
Tam jest wolne mieszkanie, kiedyś robili remont tutaj, nie?
Aha.
Na klatce remonty robili wszędzie i ten kabel pociągnęli i on tak wisi. I to nie wiadomo, co to jest.
I to przegląd, zapytaj się w artykule, kiedy był przegląd budowlany tego budynku. Książkę obiektu budowlanego, żeby pokazali, kurczę.
Wielokrotnie, wie pan.
Dobra, to zrób, to jest fajne.
I te pieniądze, nie? No. Do kasy zanieść. O, jo.
Kasa będzie czynna.
Tego nie szybko.
Za co?
Za czynsz.
Ja pierdolę.
Za zgniłe okno i
Te drzwi jeszcze, wie pan? O te drzwi jeszcze tu głównie chodziło, nie?
No zaraz powiemy, to wszystko powiem o tym mieszkaniu.
W ogóle się nie zamyka. Dobra.
Dzień dobry Państwu, radny Roman Sarnowski. Tutaj dzisiaj no przypadkowo taka interwencja, to jest Nadgórna 23, Nadgórna 23. Tutaj pani wyszła no, z łzami w oczach, zobaczyła mnie, panie radny, czy pan pozwoli na chwilę, no i podszedłem. Chodzi o to mieszkanie, tutaj nie tylko o mieszkanie, o ten cały budynek, bo naprawdę jak go żeśmy przejrzeli teraz, weszliśmy na tyły tego budynku, tej kamienicy, to jest coś nieprawdopodobnego, co tu się dzieje. Tutaj niezabezpieczone okno, zbliża się okres sylwestrowy, pani ma obawy, że może ktoś tutaj rzucić petardę, dojdzie do pożaru. Zresztą obok w lokalu był pożar, to też od września ani nie uprzątnięto klatki, nie odmalowano, nie posprzątano, zostawiono tych ludzi z tym problemem spalonego mieszkania samym sobie. A stan techniczny tego budynku, to co zobaczyłem, nie jestem budowlańcem, ale myślę, że w tym fotoreportażu tutaj to wybrzmi na portalu 365, że no stan tego budynku, wiszące kable energetyczne, brak prądu w toaletach, które są na półpiętrach, brak prądu na strychu, w komórkach, cieknący dach z góry, teraz idą święta, no przecież to zakrawa o pomstę do nieba. Apeluję do władz spółki, żeby w trybie interwencyjnym jutro jeszcze przed Wigilią chociaż zabezpieczyli ten lokal tutaj, te okna, przywrócili prąd w pomieszczeniach tych, z których będą korzystać przez święta i zabezpieczyli tę instalację elektryczną od podwórka, jak również te drzwi, no bo tak być nie może i rzeczywiście trzeba się przyjrzeć chyba wszystkim tym obiektom. Jako komisja mieszkaniowa nie możemy siedzieć tylko w budynkach spółki, tylko tak jak mówiłem, te adresy, które nam przekazano, przejść się po tym majątku i to wszystko zobaczyć na własne oczy, bo naprawdę ludzie są rozgoryczeni tym wszystkim.
Przypomnijmy, pożar był na początku września.
Na początku września, tak.
Czyli minęło 3 miesiące i nic się nie wydarzyło.
I nic się nie wydarzyło, tak jak pani mówi, tu tylko zabezpieczono te okna ponoć, ale w środku tam, żeby cokolwiek zrobić i... No i tutaj, no przecież ktoś jak zabezpieczał ten budynek, nie wiem, tu pani mówiła, że chodzi do tego technika, są technicy w MPGN-ie, zgłasza technikowi te problemy i to każdy przychodzi tak obok, to jest niepojęte, no tego nie ma. Ja tu jestem pierwszy raz w życiu, a jak wszedłem na podwórko, zobaczyłem tą instalację, to jest dramat jakiś, no przecież to zagraża bezpieczeństwu tych mieszkańców tutaj. No kable wiszą normalnie, prąd widać ciągnięty na lewo gdzieś tam.
Coś niesamowitego. A stan tego w środku, zresztą wierzą mi Państwo, jak się przejdzie po tych kamienicach w zasobach MPGN-u, niektórych, nie mówię, że są perełki, które są wyremontowane, ale są takie kwiatki jak ten tutaj, to jest dramat. No współczuję tym ludziom, że święta będą w takiej atmosferze przeżywać.